Rozmowa między Wami. I będziemy sprawdzać, w jakich energiach Ty jesteś dzisiaj. Zobaczymy, jaka rozmowa i każdy zobaczy, czy to jego sytuacja, tak? Dobra, mężczyzna, pomyśl o mężczyźnie i o sobie i zobaczymy, co mówi najpierw mężczyzna do Ciebie. Oj, ale ty charakterna jesteś. Taka silna, mądra, wiesz, czego chcesz od życia. Możesz być zła, obrażona, nie zawsze, ale możesz. I on widzi cię taką, że ty, kobieta, ma swoje to coś, gdzie pokazujesz swój charakter. Ty jemu. Ja jestem szczęśliwa. Ja chcę być szczęśliwa, dlatego ja idę do tego, czego ja pragnę, tak? I ja chcę cieszyć się życiem. Dlaczego ja mam coś sama siebie ograniczać, tak? I to też takie, że to ja by chciała z tobą spotkać się na romantyczną randkę. On tobie. Ja cię kocham. Ogo, mężczyzna cię kocha. Wow. Powiem tak, jemu podoba się twój charakter, jemu podoba się w tobie to, że ty zawsze robisz tak, jak ty tego chcesz, że ty nie jesteś ta kobieta, która będzie podporządkować się pod mężczyznę, tak? I on mówi, że ja cię za to kocham. Ja kocham cię taka, jaka ty jesteś. Ty jemu. Ty dla mnie jesteś stabilny mężczyzna. Ty mężczyzna, który możesz dać i bezpieczeństwo, i finansową stabilność, i spokój taki, który da bardzo mało z jakich mężczyzn mogą dać. I ja widzę w tobie tego mężczyznę, z którym by ja mogłabym być. Ty mężczyzna tobie. Ja chcę porozmawiać z tobą. Ja chcę z tobą luzu, ja chcę flirtować z tobą, ja chcę cieszyć się. Ja na tyle czuję tą miłość, że ja chcę tobie mówić o niej. Ja chcę coś pokazywać, ja chcę przyjechać, ja chcę wyjść z tobą na tą randkę, na te spotkania. Ja wiem, że to nie będzie tak łatwo, ale ja wiem, że to będzie tego warte. Ty jemu. Ty jesteś mężczyzna, tak, który takim może być mężczyzną młodszym, nie zawsze, ale możliwe. Gdzie ja widzę w tobie tego chłopaczka, który nie decyduje się na coś, który gdzieś tam za dużo myśli. Ja rozumiem, że na początku ty możesz przyjść mężczyzną który nie idzie na stabilny związek. Ale powiem, że ja nie wiem, czy ja i chcę tego stabilnego związku. Na razie mi pasuje taki twoja energia, taki jaki ty jesteś. Tylko to, że ty wesoły, energiczny, tak? Ale ja wiem, że ty stabilny. Chociaż dla mnie ty pokazujesz jeszcze mężczyznę, który nie jest dojrzały. Dlatego, że twoje decyzje takie troszeczkę nie ma tej pewności może. O to jakoś tak ty jego widzisz. On tobie. Jestem mężczyzną, przystojnym mężczyzną, pewny w sobie mężczyzny, że ja na pewno ten szans, który ty mi dajesz, ja nie opuszczam. Że ja wiem, że ja tobie podobam się i ja wiem, że ty we mnie widzisz tego mężczyznę, którego ty chcesz widzieć. I ja postaram się tobie udowodnić, że ja naprawdę jestem tym mężczyzną, którego ty chcesz. Wow, mężczyzna chce działać. Ty jemu. Za dużo myślisz, za dużo boisz się, za dużo jakichś strachów, których tak naprawdę nie ma. Możliwe to, że między nami taka niejasność, a chce się tej jasności, chce się konkretyki, co będzie dalej, tak? No mi wydaje się, że u ciebie jest strach, żeby pokazać może swoją miłość. On, mężczyzna, wyskoczyła mi. Mężczyzna tutaj będzie powoli, ale zacznę pokazywać swoje zainteresowania. Powiem tak, tutaj jeśli mężczyzna albo już pokazuje, tak, tylko ty jeszcze, ty już widzisz to, ale mężczyzna boi się i ty to czujesz, że mężczyzna gdzieś tam ma strach, bo też taka charakterna, też nie jest też kobieta taka, ty, zaraz zobaczymy, jaka ty może wypadnie karta, ale on czemuś widzi w tobie taką kobietę z charakterem, taką silną, energiczną. Ja mówię, że która taka mądra, mądra i która rozumem kieruje się, a nie uczuciami, tak? I on taki, ja wiem, czego ja chcę i ja będę działać, ale już powoli może mężczyzna już zaczyna, albo już teraz gdzieś, nie? Już, już. Dobra, ty jemu. Oj, ty też jesteś charakterny, też taki jesteś mężczyzna, który może powiedzieć nie bardzo tak miło, albo też kieruje się rozumem, albo może to, że ty jesteś osobna, ja też jestem osobna i każdy ma ten charakter, że my jesteśmy podobni, każdy coś tam wie, ale każdy nie ma tej jasności. I wiem, że ten strach gdzieś tam wzbudza w tobie tą energię, która nie powinna być. Takiego chłodnego mężczyzny, który nie pokazuje swoich uczuć, chociaż ja wiem, że ty do mnie coś czujesz.
Dobra, mężczyzna tobie? No na pewno napiszę do ciebie. Tutaj tak, albo mężczyzna napisze, albo przyjadę z prezentem, chcę na pewno, no na pewno tutaj pisania, tutaj więcej pisania, że chcę napisać i już może i piszę tobie. Dobra, ty jemu. Ja rozumiem, że nasze drogi muszą się spotkać się, na pewno, że ja chcę, żeby ty przyjechał do mnie, ja chcę, żeby te spotkania były naprawdę takie romantyczne i ja wiem, że my czujemy jedno drugiego, tak jakby ja czuję od ciebie ciepło, a ty czujesz ode mnie ciepło, chociaż każdy żyje swoim życiem, tak? I każdy ma chłód w sercu i nie pokazuje swojego charakteru. Uparciuchy, uparciuchy tutaj. Dobrze, on, mężczyzna tobie. Tutaj mężczyzna szybciej to, że chce coś tobie kupić, takie naprawdę cenne, które będzie blisko dla ciebie, albo tutaj tak, no szybciej to, że prezent taki. Albo jak napisze SMS-a, to tutaj SMS-a taka będzie z podejściem tym, że ty jesteś dla niego bardzo bliska osoba i on nie rozumie, dlaczego tak jest, ale ty jesteś taka bliska, gdzie duchownie bardzo możecie pasować, ale więcej to, że mnie wydaje się, że jednak to coś, jakiś prezent, że on cię kupi coś. Mhm. O, a ty do niego mówisz, że no na pewno widzę to, że ty jesteś troszeczkę egoistą i ty możesz i tęsknić, ale ty tego nie pokażesz. Ja by chciała takie rozmowy, gdzie my będziemy rozmawiać, śmiać się, flirtować i nie patrzeć na nikogo. Mężczyzna zazdrosny, zazdrosny jest. Czekasz? Na co czekasz? Działaj. Tęsknota, spotkanie. Ja powiem tak, tutaj mężczyzna zazdrosny i może patrzeć to, że czemuś boi się też, może bać się związku takiego stabilnego. Może była u niego jakaś taka sytuacja trudna i dlatego on tak może patrzeć to, że problem znowu, bo to związek, znowu wszystko na nowo i on czemuś widzi w tym problem. A tu i on tęskni, ale on tęskni, tak, za tobą. I tu mężczyzna, powiem, że może tak, po prostu porozmawiać o tym, że na przykład ty też nie jesteś taka szybka i ty nie potrzebujesz od razu związek, nie? Ale tak wszystko, żeby szło powoli, bo ty tak mówisz, niech idzie to wszystko powoli. Ja czekam, ja poczekam. No to jakoś tak to pokazano.
Tak, tutaj między Wami może być trudno, ciężko, bo może być zakończenie takie, albo to jakoś nic się nie dzieje po prostu między Wami. Prosto stoicie w miejscu, ale każdy ma uczucia tutaj bardzo mocne i bardzo mocne.